Siemka Temka, witam was na kolejnym odcinku z Albiona. Dzisiaj mam nadzieję, że ten krótki materiał sprawi, że wasz wieczór będzie trochę lepszy, bo ja się uśmiechnąłem z okazji tej informacji. Także zaraz zobaczycie, może być taką zapowiedź nadchodzącego bardzo dużego update'u, który już będzie w tym roku, a kiedy? Zaraz się dowiemy.
What was that?
We must be getting closer. Halt! Look, the trail ends here. Ready your weapons.
Update Dzika Krew nadchodzi w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jak sami widzicie, bardzo krótki taki zwiastun, tak naprawdę tylko po to, żeby przekazać nam tą informację o dacie. Październik dwa tysiące dwudziesty trzeci, no mamy sierpień w tym momencie, więc tak można powiedzieć w najgorszym przypadku za dwa miesiące, a w najlepszym za mniej więcej półtora. Prawdopodobnie jak sobie wklepiecie wtedy N D A serwer i tutaj się pojawi na tym N D A serwerze jakieś info, to prawdopodobnie w ciągu miesiąca już wtedy będzie. Ale no, na razie tutaj jeszcze nie ma tego, nawet na tych wczesnych testach nie ma tutaj jeszcze tego update'u dużego, więc spokojnie, nie napalajcie się. Ale jak już powiedzieli, że to będzie w październiku, no bez podania daty, to prawdopodobnie zakładają, że gdzieś na połowę, ale może się ewentualnie przesunąć, więc mają jeszcze tam jakiś zapas, wiecie o co chodzi. Więc tutaj oni już pewnie z zapasem nam to mówią, jakby coś tam im się przedłużyło, więc najpóźniej koniec października. Więc cóż, w tym wypadku, jeśli właśnie myślimy już o broniach zmiennokształtnych, tropieniu i przebudzonych legendarnych przedmiotach, no dobra, więc chcielibyśmy się przygotować do tego kolejnego dużego update'u i chcemy od razu na setkę wbić wszystkie nowe bronie. Więc ile by trzeba było mieć kredytów? Zobaczcie, wbicie na setkę jednej broni to jest koszt około no prawie siedemnastu milionów. Ok, a teraz jeśli byśmy chcieli wbić podstawkę, no to będzie to około koszt ilu? Około siedmiu milionów. Więc jeśli chcecie jakąkolwiek sobie broń z tego nowego drzewka wbić wysoko, no to na podstawkę będziecie około siedem milionów plus Po około siedemnaście na każdą broń, a broni jest siedem, więc siedem razy siedemnaście, czyli macie siedemdziesiąt plus pięćdziesiąt prawie, czyli około na całe drzewko plus podstawkę sto dwadzieścia parę milionów. Mniej więcej tyle. Jeśli byście chcieli oczywiście na setkę. Jeśli chcecie na sto dwadzieścia, no to się dalej bawicie, bo sto dwadzieścia nie kosztuje nas tutaj, mm, tak jak mieliśmy niecałe siedemnaście, tylko sześćdziesiąt siedem i pół. Tak. Także możecie sobie dodać do każdej broni pięćdziesiąt milionów kredytów i wtedy będziecie mieli całe drzewko na sto dwadzieścia. Powodzenia. Ok, ale my zakładamy tutaj taki optymistyczny scenariusz, że chcemy tylko setkę wbić od razu na każdej broni. Więc ile zostało nam dni? No zakładajmy, że to około sześćdziesiąt, więc jeśli chcemy sto dwadzieścia parę milionów kredytów, to wystarczy dwa miliony kredytów dziennie wbijać aż do update'u i będziecie gotowi. Będziecie mieli praktycznie każdą nową broń na setkę i oczywiście będzie można jeszcze przecież na serwerze testowym sobie sprawdzić, czy akurat takie bronie nas interesują, a może taka, może taka, a może nie wszystkie, tylko jedna czy dwie. Sami zobaczycie. Okej, no i co dalej mamy? Mamy tropienie. No do tropienia nie ma jak się przygotować tak naprawdę, to bo po prostu to będzie nowy content, który jeszcze nie do końca został opowiedziany, jak to będzie wyglądać. Wiemy mniej więcej, co ma się tam dziać, ale no właśnie, tak szczegółowo to jeszcze nie. Więc tutaj chyba jeszcze coś będą o tym mówić. Tak samo o przebudzonych i legendarnych broniach, no też mówili i tutaj ewentualnie można zacząć sobie gromadzić czwartego enchantu bronie, bo tylko takie mogą być przebudzone, więc materiały na bronie i same te bronie można sobie gromadzić. Ale poza tym też nie wiadomo za bardzo, jak za to się zabrać. Więc tutaj też nie za bardzo można się przygotować. Więc tak naprawdę najważniejsze co, jeśli ktoś chce craftować, to właśnie teraz skupować sobie te X cztery, żeby potem na przykład nowe bronie robić, wiecie, bo będą nowe bronie, to jest po pierwsza rzecz, ale te nowe bronie mogą być też pewnie, wiecie, legendarne, przebudzone i właśnie nowa broń plus jeszcze na to legenda, uu, to może być drogie, nie? Także rozumiecie sami. W tą stronę też można pójść. Właśnie nazbierać sobie te materiały, żeby potem tak wystrzelić. Ale ja tutaj się skupię ze swojej strony właśnie na zdobyciu tych kredytów, żeby właśnie całe drzewko spróbować od razu na setkę sobie zrobić i w tym nowym update'cie, kiedy te bronie prawdopodobnie będą jeszcze niezbalansowane, no wykorzystać to oczywiście, abuzować nową metę. Dobra, i tutaj w sumie to tyle. Mamy tych informacji. Jeśli chcecie coś oczywiście sobie zerknąć z poprzednich devtalków, bo to nie jest devtalk, ale z devtalków, które dotyczyły właśnie tego update'u, to załączę Wam w międzyczasie karty, będą się pojawiać tutaj na tym filmiku, tam wcześniej już pewnie się pojawiły.
Także możecie sobie kliknąć, zerknąć, zobaczyć, czy coś Was z tego interesuje. A jeśli nie, to możecie oczywiście poczekać na oficjalne informacje i w dniu update'u, kiedy pewnie będzie i tak kilka godzin czekania, będziecie mogli sobie po prostu najzwyczajniej w świecie poczytać patch note. Także mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnym odcinku, bądź live na Twitchu, do którego jak zawsze macie link poniżej. Trzymajcie się.